Herbatka z lipy, zupa szczawiowa, kanapki z pokrzywą, sałatka z liści mniszka. Kiedyś potrawy bardzo popularne, ale teraz po prostu zapomniane. Stąd międzynarodowy projekt o nazwie Traditional and Wild. Węgrzy, Czesi, Słoweńcy i Polacy będą promować tradycyjne formy zbierania dziko rosnących roślin. Zadba o to między innymi Podkarpackie Stowarzyszenie Prokarpatia.
Tradycja zbierania ziół kiedyś była bardzo rozpowszechniona i mocno zakorzeniona w naszej kulturze, ale ostatnimi czasy ona zanika. I chcielibyśmy zebrać wiedzę na temat dziko występujących roślin i rozpowszechniać tą wiedzę na temat ziół.
W projekcie weźmie udział około dwustu osób. Każda z nich przejdzie szkolenie w zakresie rozpoznawania ziół, dowie się, jak i kiedy je zbierać, suszyć, przetwarzać i sprzedawać. Największy potencjał rynkowy w zielarstwie wśród czterech zagranicznych partnerów ma właśnie Polska.
Myśmy się stali dla nich jakby takim wzorcem, czyli po prostu w czasie tego projektu wyszło, że my mamy im jakby sprzedać, pokazać nasze, nasz system zbierania ziół i oni by chcieli to w ten sposób u, u siebie stworzyć. Czyli my jakby będziemy w, w tym projekcie instytucją szkoleniową.
Jest te kilkadziesiąt osób do przeszkolenia, myślę, że na terenie naszego województwa. To mają być eksperci, którzy po prostu sami będą uczyć następnych. I to jest metoda e, kamienia rzuconego w wodę, pierwszy krąg, drugi, trzeci i tak dalej. Ta tradycja, która została pół roku, pół wieku temu bardzo mocno e, e, przerwana, chcemy ją po prostu z powrotem reaktywować, z powrotem przywrócić.
Projekt skierowany jest przede wszystkim do kobiet, osób starszych i bezrobotnych, dla których zbieranie ziół może być dodatkowym źródłem dochodu. Ryszard Homa prowadzi punkt skupu ziół. Twierdzi, że jeśli ktoś zna się na dzikich roślinach, w sezonie może nieźle dorobić.
Są drogie, to jest jak kwiat jasnoty kosztuje sto dwadzieścia złotych za kilogram, kwiat bławatka sto pięćdziesiąt złotych za kilogram. To są naprawdę ceny duże.
Pan Ryszard zaznacza jednak, że przyszły zbieracz musi być dobrze przeszkolony, bo zioła zebrane na przykład w nieodpowiedniej fazie kwitnienia i źle wysuszone do niczego się nie nadają. Podobnego zdania jest profesor Czesława Trąba, która będzie szkolić uczestników projektu.
Daleka jestem też od tego, żeby namawiać, namawiać ludność do samodzielnego leczenia się, samodzielnego zbierania, dlatego że trzeba te rośliny jednak dobrze znać, trzeba wiedzieć, jak je stosować, bo inaczej można sobie zrobić po prostu krzywdę, bo niektóre rośliny są bardzo do siebie podobne, jedna ma właściwości lecznicze, a druga wręcz właściwości trujące.
Zioła znajdują się jednak w większości domowych apteczek, choć często pod różną postacią.
Kawa dębowa z mielonych, odpowiednio spreparowanych właśnie żołędzi, to jest rzadkiej klasy świństwo, ale tak fenomenalnie działa na organizm, oczyszcza, a wątroba po niej jest w idealnym stanie.
Całkowity koszt projektu Traditional and Wild, który zakończy się wiosną dwa tysiące czternastego, to ponad milion euro. Współfinansuje go Unia Europejska. Majka Rajska, Agro Flash.